Kolejny dzień moich zmagań z Amigą tysiąc dwieście. Kupiłem Kickstart w wersji trzy jeden, a także system Workbench. No i zabieramy się do ściągnięcia. Ups. Nie tak prędko. Nie chcę za bardzo tutaj ściągać tych osłon, bo to jest niepotrzebne. Ściąganie sześćdziesiąt osiem zero trzydzieści Motorola. To jest ogólnie ta karta Turbo Terrible Fire. System jest czytany z tej karty C F, tu jest osiem giga akurat, ale mam bardzo przestarzały, także tą, z tą sobie pokombinuję. Pod, będę chciał ją podpiąć tu, na kartę turbo. Czytnik i tutaj ją zamontujemy i tu będą jakieś tam zasoby typu dema, gierki, yy, muzyczki, natomiast system będzie na tej czterogigowej. Tutaj mamy nasz, nasz ROM, będziemy tutaj wymieniać te kości. A teraz możemy sobie wyjąć, bo to jest najprostsza sprawa, kartę C F. Mhm. Dobra, ja sobie to podwodziłem zwykłym śrubokrętem, natomiast są specjalne do tego szczypce do wyciągania, żeby nic nie uszkodzić. O, tak wyglądają oryginalne te kości. Okazuje się, że nóżki tej kości są za bardzo rozchylone, muszę je sobie dogiąć. No i co ja tu widzę? Miły widok. Jejku, ale miałem przebojów. E, udało się, zobaczcie. Jest Amiga. Nowy system e, działa. Największy problem sprawił mi montaż właśnie tych kickstartów. Jejku, te kupione, świeżo kupione miały ciut za szeroki rozstaw albo niewyrobione to gniazdo u mnie, chociaż de, <laughs> wiadomo, demontaż oryginalnych bez problemu. E, z, lekko podgiąłem nóżki, no i potem z, zaczęły się jajca. Nie mogłem sobie dać rady z włożeniem tego. E, jedna kość e, weszła ok, ale druga tak jest pod kątem zamontowana. Czy teraz będzie karta turbo w pełni działać? Whizz Amiga, no dobra, zobaczmy sobie. pięćdziesiąt jeden megaherca, Aga, Custom Chips, Paula. Dobra, sześćdziesiąt pięć Fast Mem. Tu wyskoczył pasek narzędzi i jest sysinfo. No i teraz zobaczymy. Zrobimy sobie teścik. Speed. Tak, wygląda zupełnie inaczej, czyli Drystone'ów mamy dziewięć tysięcy dwieście trzydzieści, a jest to porównywalne. Tak, zobaczcie, Amiga dwa tysiące trzynaście razy szybsza, Amiga tysiąc dwieście standardowo siedem i pół raza szybsza. I nawet szybsza od Amigi dwa razy trzy, od Amigi trzy tysiące. No i już. Zobaczymy, co to jest warte w ogóle.
Co to zrobiła? I co zrobiła?
Oj, bardzo kuleje to demo, to demo, to prezentacja, to, to intro. Zobaczymy, jak sama gra wygląda. No! <laughs> To jest podróbka G T A. Jejku, ale jakie drętwe, jak wolno chodzi. Tak, to jest G T A, kto by pomyślał. Wolę klawiaturą grać.
Tata, ja mogę grać?
Niestety nie da się w to grać, za wolno chodzi. Jest kilka klatek. Jest hicior, Cytadela, polska gierka trzy D. No, zapnijcie pasy. Ale płynnie chodzi. Dobra, tutaj nie widać broni. Nie wiem, czemu to jest... O, zobaczmy Second Samurai.
O, tu jest prawdziwy hit. Na tym intrze zawsze testują e, Rolanda, moduł brzmieniowy Rolanda M T trzydzieści dwa, bo on super odgrywa muzyczkę MIDI w grach właśnie, czy to w Amidze, czy w Atari, czy w, pod pecetem, w DOSie, zwłaszcza w DOSie. MIDI przepięknie brzmi. To zobaczcie, co ja tu mam. A propos tej gierki, mam tu trochę inny, inną odsłonę, ale już na peceta. Sensible World of Soccer. Wersja jeden dwa. Player. No i skład. Jarosław Bako, Wandzik, Warzycha, czyli będzie Waczika. Jedna z y, w tamtych czasach najbardziej miodnych piłek nożnych. Odgłosy, boiska, klepania piłki, no to było dobre. Druga połowa. Kurde. Pokażemy Glooma. Gry jeden, gry dwa. To mnie denerwuje, że za każdym razem jest pokazana tylko jedna ikona. Ja wchodzę tu, nie ma nic. To jest coś nienormalnego. No, to jest coś nie tak. Powinno być tak, gdzie wchodzę narzędź, yy, okna, wyświetl wszystkie i tu mam na przykład, nie wiem, zaktualizuj, żeby to już było zapisane. Utrwal pozycję, może to trzeba. Wszystkiego. Pokaż według. No dobrze, no i zobaczmy sobie. O, właśnie to. Glooma. Tu jest setup. Gloom Deluxe, zwykły Gloom, Gloom Screen, Windows, nawet w okularach jakiś.
O, już jest. Też w tą gierkę pykałem na Amidze tysiąc dwieście, którą mi pożyczali znajomi. Była z dyskiem twardym, była z zewnętrznym napędem C D. No i co? I w dwa tysiące dziesiątym roku chcieli mi ją dać za free. Całą w pudełeczku. Nie wziąłem. Już się powtarzam, ale dali sąsiadce, która wywaliła na złom, bo nie umiała kompletnie tego uruchomić. No, takie czasy. Dobra, ten ekran jest zbyt mały, trzeba dać na większy, żeby coś było widać. Nie no, można spokojnie śmigać. Gdyby Cytadela miała widoczność broni, byłaby grą naprawdę e, praktycznie bez wad. Ta broń wiele ułatwia. Jest taki naturalny celownik. Ojej. Tak, Niki dwa. Aha, i skaczemy po głowach im. No, świetne. Bardzo płynnie chodzi, jeśli chodzi o anima- animację. Ogólnie e, porównując gołą Amigę do tej, no to nie, w, w życiu bym nie chciał Golasa. Tu, tu się gra przyjemnie i ten czas ładowania jest bardzo szybki. No, całkiem, całkiem fajnie się gra. Nie podoba mi się jeszcze tutaj układ e, tych wszystkich e, plików. Teraz sobie to pokazałem w postaci listy rozwijanej. E, widziałem u niektórych youtuberów, że mają taką fajną listę i nawet od razu miniaturki z obrazem z gry. Nie wiem, jaki to system Workbench, może coś modyfikowanego, no innego zupełnie niż to, co ja mam. dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Gdzieś mi mignęło, jest. <laughs> No to jedziemy z koksem.
Do it, do it. Let's do it.
<laughs> Te polskie odzywki. Czasami jest taka szarpanina w scrollingu, a jak obraz już się zatrzyma, to jest bardzo fajnie płynnie. Nie wiem, czy to takie było normalne, czy to tutaj jakaś kompilacja nie poszła. O, obudź się. No. Kopiora na brzuch. O, uczy się. Dobra, chyba dead no. Fajnie obsrane całe to podwórko, mm, syf, tak jak to było w latach dziewięćdziesiątych. Let's do it. Trochę dźwięki są urywane. Pamiętam na pececie tą wersję. Nie wiem, czy to było w oryginale, czy to jakaś przeróbka, ale no wiadomo, rozdzielczość zdecydowanie lepsza.
Padaj pierdoło. Padaj pierdoło. Padaj pierdoło. Padaj pierdoło.
<laughs> Niektóre ciosy to zaskakują jeszcze. Jak walenie z bani, czy wsiada na klienta i go naparza jeszcze. O, i kobieta karateka. No i połamała mnie Franca, ale widzę pasek energii znowu. Fury widzę. <laughs> Stoją.
No proszę, i oddziały Ormo. Bardziej rozbudowane. dziewięćdziesiąty czwarty rok. Acclaim, Acclaim. O, to jest wersja na dwa, dwa mega chip. Mm, ta wersja A G A chyba. Dobra, posłuchajmy troszeczkę.
Well done. Outstanding. Kung Lao wins. Well done. Excellent. Well done. Finish him. Kung Lao wins.
Od razu fatality nawet zrobił, nieźle. Nie ogarniam sterowania, ale to taki G T A trochę. Protoplasta może. Jejku, tym joystickiem jak szybko śmiga ten samochód. Odbijamy się jak w bilardzie. Nie, to nie dla mnie. Whizz Aga jest. Czy ja dobrze pamiętam, że to był zając? Tak, no nie wiem, powiedzcie mi, dlaczego są te ikony tak rozciągnięte, nieproporcjonalnie. Wolałbym kwadraciki małe z lepszą tutaj jakością. Whizz dziewięćdziesiąty trzeci rok, Flair firma. No, to chyba jest to. dziewięćdziesiąty piąty nawet pisze.
No i w końcu mogę pograć w klasyki, Cytadelę, Glooma i inne. No, nie obyło się bez takich troszeczkę problemów, ale uczę się, coraz więcej się uczę. Z waszą pomocą na pewno jeszcze więcej wiedzy przyswoję i myślę, że jeszcze coś tutaj odpicuję. Na razie pozdrawiam.